Za mną straszne zamieszanie. Dzisiaj dzieciaki ze szkoły dla niesłyszących, dzieciaki ze szkoły dla niewidomych. Po raz pierwszy w teatrze bez barier, Teatrze Wyobraźni. Specjalnie dla nich do spektaklu Dzieci z Bullerbyn przygotowaliśmy tłumaczenie migowe i audiodeskrypcję. Audiodeskrypcja to taki opis specjalny tego, co dzieje się na scenie, wyglądu aktorów, wszystkich żartów i takich rzeczy, które są nieuchwytne, jeśli nie śledzimy akcji bezpośrednio. Dzieciaki niewidome mogą dzięki temu także śmiać się z żartów i podziwiać spektakl.
Na scenie jest zupełnie ciemno, gdzieniegdzie migają tylko światła latarek.
Uważam, że wykluczanie z teatru osób, które nie widzą albo nie słyszą, uważam, że jest ogromnym wstydem w kraju <laughs> Unii Europejskiej w XXI wieku.
No to już trzeci sezon wspieramy miejską audiodeskrypcję na stadionie Wrocław. W minionym sezonie była też obecna na koszykówce, a od tego roku będzie tam, gdzie mi szczególnie mocno bije serce, czyli na stadionie żużlowym podczas meczów Betardu Sparty Wrocław.
Tłumaczenie migowe na żywo, na scenie będzie siedział tłumacz języka migowego i na bieżąco tłumaczył to wszystko swoimi dłońmi, o czym mówią aktorzy.
Ja próbuję w końcu zrozumieć po latach Dzieci z Bullerbyn, bo jak byłem mały, to chyba nie zrozumiałem i nie zapamiętałem zbyt wiele. Więc dzisiaj jak już zrozumiem, to będę się z tego po pierwsze bardzo mocno cieszył, a po drugie tak naprawdę chętnie zobaczę, jak to wygląda, jeżeli chodzi o audiodeskrypcję w teatrze, jak to wygląda już nie na stadionie, nie na hali koszykarskiej, bo tam już doskonale znamy i wiemy, że jest to potrzebne, a chętnie przetestuję, zobaczymy, jak to wygląda tutaj, na deskach teatru.
I znowu jest jasno.